Złoty ma za sobą kolejny dobry tydzień. Polska waluta zyskała parę groszy względem euro i dolara. Jesteśmy już blisko dość ważnych poziomów technicznych. Dolar złoty nawet naruszył minimalnie poziom 3,80. Z kolei na parze euro-złoty jesteśmy blisko poziomu 4,52, zaledwie 2 grosze powyżej bariery 4,50. No i wydaje się, że jakby złoty zrealizował już ten ruch, który miał mieć miejsce w kwietniu. Wprawdzie ze strony prezesa NBP mamy taki sygnał, że złoty jest teraz w strefie komfortu. Wcześniej po spotkaniu RPP w środę mieliśmy w komunikacie takie sformułowanie sugerujące, że już jakby złoty jest na właściwym poziomie, tak powiedział, tak? W związku z tym widać, że ze strony RPP też takie sygnały płyną, że teraz kluczowa będzie stabilizacja naszej waluty niż jakby dążenie w stronę jej osłabienia. I to w sumie wydaje się być słuszne podejście. Oczywiście patrzymy teraz w przypadku złotego na sytuację globalną, a tutaj no, wydaje się, że jest dobrze, bo idą chociażby w górę indeksy na Wall Street, ale z drugiej strony moją uwagę zwraca chociażby brak na przykład reakcji na giełdzie niemieckiej, czyli tutaj DAX od paru dni stoi w miejscu. I też moje obawy jakby się tutaj przesuwają w stronę informacji związanych z pandemią, ze szczepieniami, z tym, że dalej w Europie to wszystko idzie bardzo, bardzo wolno. No i też mamy doniesienia dzisiejsze, że no, szczepionka czy szczepionki podobno nie do końca działają na wariant południowoafrykański koronawirusa i to może moim zdaniem pewne obawy budzić w ciągu kolejnych dni. Więc reasumując, w ujęciu globalnym możemy zobaczyć perspektywę mocniejszego dolara, który też korygował się w zeszłym tygodniu i ten mocniejszy dolar na układach globalnych może dać u nas w Polsce właśnie osłabienie się złotego.